Siemano, siemano, tutaj Kris, HordaGier. I dzisiaj chciałbym wam pokazać dość ciekawą gierkę, <clears throat> a właściwie jej betę, closed betę. Jest to gierka Quantum Rush. Dość taka w sumie nowinka. Można by ją porównać trochę do Robocrafta, jeśli ktoś kojarzy. W sumie jest dużo podobnych elementów, ale też jakby ludzie mojego wieku, albo nawet starsi, będą pamiętać taką gierkę też bardzo starą, która jest prawie identyczna do tej. Ona była na płytkach, tak jak ktoś powie. No i przetestujmy sobie tę grę. Dzisiaj ja już trochę w nią grałem, żeby wiedzieć w ogóle, o co chodzi. No i tak, krótko omówię <clears throat> jej potencjał. Mamy trzy sloty, oczywiście możemy dokupywać więcej, ale to już są mikropłatności. Ja wybieram sobie tego. Mamy dużo opcji <clears throat> modyfikacji. Możemy silnik, dopalacze, chłodzenie, broń, która też jest fajnie bardzo zrobiona. I to wszystko możemy wmontować, ale oczywiście, żeby to wmontować, to najpierw musimy to wynaleźć. I te wynalezienia mają właśnie to centrum tutaj. No, tutaj mamy drzewko rozwoju oczywiście. Możemy tutaj rozwijać i kupować każdy nowy pojazd, czyli na przykład możemy sobie wybrać, tutaj mamy akurat rząd nitro, to jest tych pojazdów i możemy tutaj te wszystkie od. No i oczywiście każdy możemy rozwijać. Działko, chłodzenie, tarcza, przyspieszenie, energia, także jest naprawdę tego dużo do zrobienia. O, jak miło. <laughs> Spróbuję jakoś nawiązać kontakt, bo niemiecki jest na razie u mnie najsłabszy. No i oczywiście energii. Fajnie, fajnie, bomba. Dobra, dobra. To już zrobione. Spróbujmy wbić na serwer. Będzie...
Już nawiązałem kontakt z jakimś kolesiem. Także nie będziemy wychodzić z tego niebieskiego. Poczekamy chwilę. No niestety się nie udało. Dość długo się czekało, ale się nie udało. Także pokażę wam to szybko na tym przykładzie mapki Canyon. Dwa okrążenia, Canyon jest dość fajny. Oczywiście pojazd nano. Cała lista. Sterowanie nie jest proste, bo jest tego tutaj fajnie, ale to właśnie daje taką jakby symulację. No i oczywiście sterowanie, hamulec lewy, hamulec prawy, kamera, także jazda. Też przykładowa mapka. Mamy oczywiście nasze kochane działka. Tak, to jest dużo bardziej skrętne od tych wszystkich. Jak na razie to jest najbardziej skrętny chyba ze wszystkich, jakimi jeździłem. Jest to wersja oczywiście closed beta, także ona się pojawi na moim kanale w ramach, no, może nawet w ramach serii, aczkolwiek tego jeszcze nie jestem pewien. No, oczywiście są tu dodatkowe umiejętności, takie jak na przykład coś... O, jestem teraz niewidzialny, znaczy będę chyba, albo nie wiem. Ja jest coś takiego, jakieś oko, także nie wiem, do czego to służy. Oczywiście jest turbo. No jest mi się dość często ciężko uruchamia, bo ma to na K. Ale to jest do opanowania. O, dymi się za mną. Ci pewnie ze mną będą mieli trudniejszy widok. Jest to oczywiście tylko jakby próbne odepchnięcie, ponieważ po prostu nie ma z kim grać. No i oczywiście hamulec. Ważne są też tutaj hamulce. Mamy hamulec na lewą stronę i na prawą, oczywiście lewy hamulce. I one właściwie bez nich jazda tutaj byłaby dość ciężka, bo ile ten pojazd jest dość w miarę zwrotny, to inna to jest po prostu masakra, jak się jeździ bez hamulców. To się jeździ po bokach właściwie. No i takie tutaj będzie można fajnie wyprzedzać, myślę. Także ma to naprawdę duże możliwości, aczkolwiek jest to faktycznie... Pamiętam taką gierkę kiedyś, ona oczywiście to nie jest całkiem to jest całkiem inna rozmowa, ale bardzo była podobna do tego i mam nadzieję, że ta gierka rozwinie się podobnie jak, nie wiem, chociażby jak Robocraft, że ona po prostu moim zdaniem ma potencjał, to takie możliwość innowacji tylu naraz pojazdów i modyfikacji, to, że to może przypaść do gustu, takie to stara wypada. No i finish. Pięknie. Skończyliśmy.
Ładuje się to w miarę szybciutko. No i fajnie powiedziałem, teraz pewnie będę czekał godzinę. Nie, nie. No jak widać, nie wiem, się nic nie odezwał. Oczywiście statystyki jak na razie jest tylko coś takiego. Także, no cóż. A nie, jest jednak trochę graczy. Ho, niektórzy mają po 400 tych. 400 wyścigów ukończonych. Jak widać Niemcy, Niemcy, Francja. Niemcy, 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 Niemcy. W sumie na niemieckich będzie największa szansa, żeby kogokolwiek znaleźć. Niemiecki tak sobie władam. O, jest i Polak, subcio. Dobra. No to chyba by było tyle, bo niestety limit mam tutaj. Także dzięki bardzo za oglądanie. Pokazałem wam dzisiaj fajną gierkę Quantum Rush, która myślę, że ma duży potencjał, może się fajnie rozwinąć, oczywiście wersję beta. Także zapraszam was do zainteresowania się tą grą, wejście na jej stronę, link będzie pod spodem i zobaczenie gameplayów, ogólnie jak to wygląda, forum też tam jest, także można sobie to zobaczyć. A na dzisiaj dzięki wam bardzo, fajna myślę, z dobrym potencjałem gierka, do której jeszcze wrócę, Quantum Rush, Kris HordaGier, Nark.